Witam Was serdecznie z kolejnym talentem, a dzisiaj przychodzę do Was z talentem, dla którego wartości są esencją i podstawą funkcjonowania. I jest to talent belief, czyli pryncypialność inaczej. Jest to talent z domeny działania i posłuchajmy, co charakteryzuje osoby z tym talentem. Osoby o tym talencie mają pewne istotne wartości, które są niezmienne. Z tych wartości wyłania się zdefiniowany cel ich życia. I teraz możesz słuchać tego i myśleć, ale ja też mam wartości, dla mnie wartości są ważne. Oczywiście każdy z nas ma wartości. Tak samo jak każdy z nas w taki bądź inny sposób osiąga, każdy z nas w taki lub inny sposób buduje strategie i plany na swoje życie, ale dla ludzi z tym talentem belief wartości są powietrzem, są niezbędne, żeby móc podejmować decyzje, są niezbędne, żeby móc pracować. Osoby z tym talentem dołączą do organizacji czy firmy, i pierwsze pytanie dołączając, które zadadzą, to jakie wasza firma ma wartości, albo jaką wartość my dajemy innym, jakimi wartościami się kierujemy, jakie wartości żyją w twoim życiu, jakie wartości żyją w tej firmie i czy w ogóle istnieją. Osoby z tym talentem są gorliwi i bezkompromisowi w kwestii swoich wartości, ponieważ te wartości stanowią dla nich core ich funkcjonowania. Będą poświęcać się dla rzeczy, które są ważne. Znowu jest tutaj związek z wartościami, tak? Czyli będą działać, działanie u nich się załącza wtedy, kiedy widzą, że to, co robią, jest ważne dla kogoś bądź ważne dla nich i ma sens. Wnoszą stabilność, przejrzystość i przekonanie o wartościach. Jeżeli w waszej firmie dzisiaj wartości nie funkcjonują, to bywa tak, że jeżeli do zespołu dołączy osoba, która posiada w sobie talent belief w swoim top 5, prawdopodobnie za jakiś czas dość szybko albo te wartości wyłonicie, albo je nazwiecie, albo zaczniecie żyć w zgodzie z nimi, albo przynajmniej zaczną się pojawiać rozmowy na ten temat, ponieważ dla tego człowieka to jest potrzebne do funkcjonowania i działania w efektywny sposób. Pragną powodu lub celu, dla którego żyją. Czyli ludzie z tym talentem szukają też swojego po co w sposób szczególny, swojego powołania, swojego spełnienia, po co ja tu jestem, jaki jest sens mojego istnienia, dla jakiego powodu żyję. To są pytania, które sobie zadają. I znowu możesz sobie myśleć, ale ja też zadaję sobie takie pytanie. Jak najbardziej to rozumiem, tylko jeżeli coś innego, ważniejszego wyjdzie w twoim życiu, to możesz to odsunąć na drugi plan. Natomiast dla człowieka z tym talentem w top 5 to jest nie do przesunięcia, to jest ważne jak powietrze.
Kochają altruizm. Nic dodać, nic ująć. Czego nie znoszą, czego nie lubią, wszystkiego, co nie zgadza się z ich systemem wartości. <laughs> Oczywiście to jest logiczne. Jeżeli czują, że muszą łamać siebie, jeżeli czują, że łamią swoje wartości, że łamią swoje poglądy, łamią swoje zasady, dlatego zasadniczość, pryncypialność, wtedy nie będą mogli w tym miejscu zostać dłużej, chyba że po prostu zgodzą się z jakiegoś powodu, może nie mają świadomości, co się dzieje, czy dlaczego czują się źle, co się z nimi dzieje, gdzieś pracują bądź są w jakiejś relacji, gdzie te wartości są łamane. Jeżeli masz ten talent, to to właśnie łamanie wartości może być powodem, dla którego może się dzisiaj w którejś dziedzinie swojego życia czujesz źle. Zwróć na to uwagę, ponieważ wiem, że diagnoza w 50% może być już też prowadzić do uleczenia czy rozwiązania. Na co muszą uważać? Muszą uważać na przywiązywanie do własnych, na przywiązanie mocne do własnych przyzwyczajeń. Uważać na to, żeby być jednak ludźmi otwartymi. Oczywiście wartości, core życiowy jest bardzo ważny. To, który jest dla nich jakby, który jest niezmienny, którego nie możemy zmienić, tak? Czyli jakieś wartości, które ty, jeżeli masz talent, ten talent musisz sobie określić. I tutaj może być bardzo pomocny dla ciebie kurs wartości GPS mojego życia, który jakiś czas temu udostępniłam i wiem, że ludzie go kochają. Bardzo pomaga nazwać swoje wartości, zarządzać swoimi wartościami, podejmować decyzje w oparciu o twoje wartości. A wiem, że dla ciebie, jeżeli masz ten talent, dla każdego z nas, ja jestem zdania, że każdy z nas powinien poznać swoje wartości, jeżeli chce żyć w spełnieniu, ale szczególnie dla ciebie, jeżeli masz talent belief, to będzie bardzo pomocne i odpowie na mnóstwo, mnóstwo pytań. Gdzieś albo na social media, albo na stronie taisjalaudy.com, jeżeli wpiszesz wartości, myślnik GPS mojego życia, znajdziesz o tym kursie więcej informacji i wierzę, że może Ci bardzo pomóc rozwinąć właśnie talent belief i doprowadzić go do takiego stopnia, żeby służył Tobie i wszystkim ludziom dookoła Ciebie. Także mam nadzieję, że to nagranie Ci pomogło zrozumieć siebie lepiej albo zrozumieć lepiej człowieka, może z którym pracujesz, bądź z którym na co dzień spędzasz swoje życie. Podziel się tym nagraniem z innymi, jeżeli uznasz, że im pomoże. Daj mi znać, co dla Ciebie było najważniejsze dzisiaj. Napisz po prostu, jak Ci mija dzień, albo podziel się, jaka jest Twoja numer 1 wartość w życiu. Co jest dla Ciebie dzisiaj najważniejsze? Co powoduje, że Twoje serce bije mocniej? Dlaczego? Dla jakiego sensu żyjesz? Będę Ci wdzięczna, że mamy komunikację, że mamy dialog, możemy rozmawiać, a już Ci dziękuję za poświęcony czas, za zaufanie. Życzę Ci cudownego dnia w spełnieniu, jak zawsze w radości, jak zawsze w autentyczności i do zobaczenia już niebawem z następnymi kolejnymi talentami. Ściskam, wszystkiego dobrego. Pa, pa.